Czy makijaż może być łatwy? Nie wiem. Zobacz sama. Bo dla mnie kiedyś był bardzo, bardzo trudny. Kiedyś myślałam, że nie potrafię się malować, jest to mega trudne i na pewno nie mam umiejętności, nie jestem w stanie ich zdobyć, żeby ładnie się pomalować. Ale kiedy poznałam kosmetyki, którymi już dzisiaj mogę powiedzieć, że maluję się od 9 lat, wszystko się zmieniło. Moje przekonania na temat makijażu się bardzo zmieniły, bo gdy zaczęłam je stosować, okazało się, że makijaż może być łatwy, że może być przyjemny, że może być dla każdego. Co się wydarzyło? Zaczęłam przede wszystkim używać kremu wyrównującego koloryt skóry, co bardzo mocno polecam, ponieważ łatwość aplikacji pozwala nie umieć się malować. <laughs> Możesz nie umieć się malować, ale jestem przekonana, że gdy zobaczysz, jak łatwo się rozprowadza, wręcz rozsmarowuje jak zwykły krem i już ma się wyrównany koloryt skóry, to można dojść do wniosku, że makijaż może być łatwy. Co myślisz? <laughs> Dzień dobry, bo widzę, że dołączacie. Widzę Agnieszkę, widzę panią Anię. Jak miło, dzień dobry, zapraszam. O, i zrobione. <laughs> Ten krem jest jeszcze bardziej fajny, dlatego, że jeśli masz na przykład miejsca, które wymagają większego krycia, czy chcesz uzyskać większe krycie, to możesz miejscowo nałożyć leciutko drugą warstwę. O, jak na przykład teraz. Podkreślam to dlatego, że są podkłady, fluidy, które na to nie pozwalają, ponieważ zastygają na buzi, więc trzeba wtedy pilnować, czy równo jest nałożony i już tyle. Amen w pacierzu, jak to mówią. Amen w pacierzu, nie można nic <laughs> zmienić. Ten nie, ten jest, nie zastyga na buzi, buzia jest ciągle elastyczna, oddycha, więc można sobie dowolną ilość razy nakładać. Nawet możesz zrobić sobie swój makijaż rano przed pracą, a na przykład powiedzmy po pracy gdzieś wychodzisz z koleżankami, to możesz jeszcze nałożyć sobie warstwę wieczorem i pięknie dalej to wygląda. Drugi krok, dzień dobry Pani Bogna, dzień dobry. Drugi krok to oprószenie buzi pudrem jedwabistym sypkim. Jest to puder, który jest na bazie oleju słonecznikowego, więc buzia po nim jest mięciuteńka, taka jak pupcia niemowlaczka. I też zaraz zobaczysz łatwość aplikacji. Nałożyłam sobie troszeczkę, przesypałam troszkę na wieczko. O, mniej więcej o taką ilość. Nabieram pędzlem okrężnymi ruchami.
Mam do tego taki fajny, specjalny pędzel, którym nie trzeba umieć się malować, żeby się równo nałożyło, bo spójrz, pędzel ten jest równo ścięty i ma odpowiednią gęstość do tego, że nie musisz nawet bez lusterka możesz się pomalować i będzie pięknie. O. Ja nakładam też na powiekę i w okolice oka. W ogóle się tego nie boję, nie, żeby mnie nie postarzało, nie, absolutnie tutaj takie rzeczy się nie zadzieją. <laughs> To są kosmetyki odmładzające. Zresztą zaraz zobaczysz. O. Puder jedwabisty nałożony. <laughs> Ciekawa jestem, czy to, co tutaj zrobiłam, czyli nałożyłam krem wyrównujący koloryt skóry i puder jedwabisty sypki, już wydaje się łatwe. I to się nie wydaje, tylko pewnie takie jest. Kochane, co dalej? Mam przygotowaną paletkę, w której mam takie dzisiaj cienie. Każdego dnia pokazuję jakiś zestaw cieni, jakąś propozycję, po to, żebyś mogła też zobaczyć łatwość aplikacji każdego z nich, każdego cienia, dosłownie każdego. Każdy z tych cieni można nawet nałożyć palcem, co zaraz zobaczysz, jak łatwo się nakłada. Cienie zobaczysz, że się nie osypują, że się nie przyklejają, nie robią żadnego placka. Łatwość aplikacji pozwala, uwaga, nie umieć się malować. Tutaj zobaczysz też, że mam róż rozświetlacz i bronzer i za chwileczkę go też nałożę. Nabieram paluszkiem cień Biscotti. To jest cień, który nie ma koloru, ale wklepuję go w całą powiekę, żeby nadać satynowe wykończenie i ciutkę wyrównać koloryt. O, widzisz, nie widać go na powiece, ale ma swój sens. Więc polecam też to robić. Ja mam bardzo trudną powiekę do makijażu. Nie wiem, czy to widać po drugiej stronie, ale już mam taką zachodzącą na siebie skórkę. Więc jeśli mi wyjdzie ładnie, to możesz sobie wyobrazić, jak Tobie wyjdzie. Kochana, więc teraz paluszkiem serdecznym, bo on ma najbardziej mięciutki opuszek, nakładam, uwaga, cień espresso. To będzie cień espresso, czyli takie kawka espressowa, nie? Espressowa, ekspresowa. Espresso. Wklikuję go. O, jak widzisz, wklepuję. Nazywam to wklikuję, a jest to wklepywanie po prostu. Wklepywanie.
Nadmiar mogę sobie wytrzeć. Ja go wklikuję, wklepuję tak ciutkę wyżej niż naturalnie, dlatego że mam bardzo, bardzo opadającą powiekę, więc będę lepiej wyglądać, jeśli ten cień będzie tak wyżej niż naturalnie, dlatego że jak zamknę, tak, żeby go było widać, o, tak jak teraz, nie? I już widać, jak ten cień ładnie leży. Niby ciemny cień, a jednak bardzo subtelny. O. Wiem, że są cienie na rynku, którymi jak nałożysz za dużo, tak tyle niż amen w pacierzu, <laughs> jak to mówią. Natomiast tutaj, jak widzisz, tymi cieniami możesz sobie regulować intensywność. Więc drugie oczko, nakładam cień espresso na paluszek i wklikuję, tak? Wklepuję w powiekę. Spójrz, jak to się łatwo rozprowadza. Ja akurat użyłam jednego z najtrudniejszych cieni w takim sensie, że jest to intensywny dosyć cień, ale chcę, żebyś zobaczyła po drugiej stronie, jak to może być też łatwe przy takim cieniu. O. I nałożone, nie? <laughs> Niby nic, a jednak moje oko zaczyna wyglądać lepiej, a już za chwileczkę, już za momencik będzie wyglądać jeszcze lepiej. Dlatego, że mam przygotowany jeszcze trzeci cień i to jest cień Moonstone, czyli cień Biscotti, cień Espresso i cień Moonstone. Dwa wcześniejsze były matowymi, a Moonstone będzie rozświetlający, więc nabieram na paluszek delikatnie, bo moja wiotka powieka niezbyt lubi rozświetlające cienie intensywnie, ale troszeczkę sobie nałożę. Szczególnie w kąciki. O. Bardzo delikatnie, ale jednak mogę pozostałości sobie, o, na przykład tutaj pod łukiem brwiowym wytrzeć jakby. Dołożę sobie konturówkę. Bardzo lubię używać konturówki Mary Kay, które są mięciuteńkie. Dlaczego? Dlatego, że nie trzeba umieć się malować, żeby się tymi konturówkami pomalować, bo są tak mięciutkie. One w pierwszej, bardzo łatwo jak masełko się rozprowadzają i mogę je <coughs> w pierwszej minucie mogę je rozetrzeć pędzelkiem Co mi to daje? Na pewno trwalszy makijaż, absolutnie, bo roztarta konturówka jest genialnie trwała, ale daje mi też taką wolność, że nie muszę nakładać równo, bo jeśli mam zamiar rozetrzeć to pędzelkiem, to mogę sobie pędzelkiem właśnie poregulować. Ja lubię nakładać w linię rzęs. O, i spójrz, jaka jest różnica, jak wygląda to oko, a jak to. Tutaj to zrobiłam, tutaj tego jeszcze nie ma, nie? Jak ta linia rzęs jest zagęszczona pięknie. Niby nic, a jednak. I maluteńki odcinek na dole. Jak widzisz, już to można zaobserwować, że bardzo łatwe to jest, no bo nałożyć po rzęsach konturówkę, która jest mięciutka, czyli bezwysiłkowo można to zrobić, jest bardzo łatwe. I jak widzisz, wyjeżdżając troszeczkę o tutaj w stronę góry, tak jak linia prowadzi, moje oko się jakby zliftowało. Spójrz, jaka jest różnica. Zrobiłam to tutaj, nie ma tego jeszcze tutaj, prawda? Bardzo prosta czynność, bardzo łatwa, jeśli się ma miękką konturówkę, a jaka gigantyczna różnica. Mogę nawet wytuszować jedno oko, żeby było widać efekt. Przeczesałam rzęsy najpierw, ponieważ zawsze, zawsze polecam to robić. I tuszuję. Tuszowanie u mnie się najbardziej sprawdza i tak polecam właśnie tuszować, że na początku zygzaczek zagęszczający, a potem wyciąganie rzęs. Ja bardzo lubię taki naturalny wygląd, czyli żeby nie było, nie najpierw makijaż, potem ja. O. I dolną linię rzęs ja bardzo lubię tylko tak leciuteńko dotykać, żeby nie dotknąć ciała, tylko samych włosków. O. I taka jest różnica, prawda? <laughs> Gigantyczna. <laughs> Gigantyczna dosłownie, więc co? Pewnie robię drugie oko, a potem przejdziemy do policzka i ust.
No nie? <laughs> Dobra, więc zagęszczanie linii rzęs, czyli miziu, miziu po rzęskach. O, nie? Maluteńki, króciuteńki odcinek na dole, też po rzęskach. Nie w linii wodnej, tylko po rzęskach. Linia wodna to to mokre ciałko tutaj, o, tu w środku. To nie. Tylko po rzęsach. Jak jest konturówka wystarczająco miękka, to sama się nałoży tam pomiędzy rzęskami. I rozcieramy ku górze, nie? Żeby był ten efekt takiego jakby troszkę uniesienia. O, i jest. Dobra. Nie widzę komentarzy, dziewczyny, nie wiem, czy nic nie piszecie, więc przepraszam, jeśli się nie odnoszę do komentarzy, bo ich po prostu nie widzę. Może za chwileczkę Facebook się poprawi. <laughs> Dobra, tuszuję drugie oko. Przyglądam się tej szczoteczce zawsze, dlatego że ona z jednej strony ma taki płaski brzeg i to jest brzeg do zagęszczania. O, przekręciłam w dłoniach i wydłużam. Lubię używać tego tuszu ze względu na witaminki, które ma w sobie. A jestem na etapie odbudowywania rzęs. O, i tutaj bardzo, bardzo lekko. Nie dotykam ciała. I myślę, że to cały czas podkreślam, ale to jest takie ważne, bo jak czasami widzę takie uciapane tutaj oczy, to myślę, jejku, czemu sobie to robimy? Czemu my kobiety sobie to robimy? No chyba, że się komuś podoba, no to wiadomo. Kochane, moje oczy podkreślone. Już przybliżam, żebyście mogły zobaczyć, jak to <laughs> naturalnie, ciągle naturalnie wygląda. Przypomnę, że był to cień Biscotti, Espresso, one są matowe i rozświetlający Moonstone. I teraz policzek. Przecież w tej paletce mam policzek, czyli róż, rozświetlacz i bronzer. Nakładam bronzer, o, brzegiem pędzla, który do tego specjalnie służy i robię sobie, nazywam to kołyską, kołyskę, czyli nie linię prostą, bo wtedy bym się zrobiła smutna na buzi.
Tylko taką kołyskę, żeby się policzek uniósł radośnie i żeby właśnie buzia wyglądała promiennie, radośnie, młodzieńczo. Chociaż trochę. O, kołyska. Od szczytu ucha na taki odcinek, jeśli nie wiemy na początku, dokąd możemy sobie tę kołyskę pozwolić zrobić, to na pewno nie za blisko tutaj nosa. Możemy sobie przyłożyć dwa paluszki, o, dwa paluszki do skrzydełka nosa i to jest punkt maksymalny, czyli już tutaj nie, bo będzie to smutno, nie, nienaturalnie. Możemy też się pomacać, <laughs> jeśli się nie znamy <laughs> swojej anatomii, to możemy tu pomacać, że to są najbardziej wystające kości, więc to była kołyska i to był puder brązujący latte, a teraz puder rozświetlający glazed, glazed się pisze, i na szczyt pędzla, ciutkę powyżej, też kołyskę sobie robię, a nawet takie C, o, C, C, C. I tak powtarzam to, dlatego że ten puder rozświetlający jest tak pięknie stworzony, że im bardziej tutaj miziam, miziu, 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 to tym piękniej te drobinki jakby się uwydatniają na skórze. A ja lubię, więc niech będzie je widać. Można też sobie zrobić taką fajną technikę od połowy brwi, kieruję się w stronę włosów, zakręcam pętelkę i wracam po żuchwie. O. I to jest bardzo fajna metoda. Bardzo, bardzo fajna. Uwielbiam ją. Ale został nam jeszcze róż. Róż nakładam na środek pędzla. Tada, na sam środek. Dlaczego? Pokażę może, bo to jest ważne, że ten pędzelek, gdyby się mu tak przyjrzeć, to jest specjalny, genialny, na pewno przez kobietę wymyślony, zawsze się śmieję, pędzel, który jest ścięty bokiem, tak, brzy, brzy, ale tu ma brzusiu. I ten brzusiu idealnie pasuje do naszej twarzy. Dlatego zawsze się zachwycam, jakie to jest ważne, że ktoś stworzył coś tak inteligentnie, genialnie, że my teraz na przykład nie musimy się męczyć z tym nakładaniem, tylko to już jest tak stworzone, że jak tylko nawet przyłożę tutaj do szczytów moich kości, to już ten róż jest pięknie nałożony. No a ja oczywiście jeszcze sobie lubię Wziąć taki pędzel puchaty i jeszcze takie ruchy wykonać. Te ruchy są bardzo przemyślane, to nie są przypadkowe ruchy, bo spójrz, ten ruch odizolowuje ewentualnie gdyby Ci się zdarzyło za blisko tutaj coś nałożyć, to ten ruch odizolowuje, tak? Ten ruch znowu rozprowadza wszystko na zewnątrz i to bardzo ładnie wtedy wygląda. Ten ruch, tak, taki miziający, jeszcze wszystko rozprasza, żeby nigdzie nie było żadnej, tak widać, gdzie jest co nałożone. Spójrz, tutaj teraz odbija mi się światło pięknie, tak? Odbija się światło od tego policzka, ale nie mam placka, kreski, tak? <laughs> Nie, ponieważ ten makijaż to jest makijaż delikatny, subtelny, odmładzający. To jest makijaż, który podkreśla urodę. Nie przemalowuje mnie. Ja nie chcę być kimś innym. On ma tylko poprzez grę światła pracować na moją korzyść. Spójrz. To jest mój zachwyt każdego dnia nad tym, <laughs> co te kosmetyki robią z twarzą. Coś pięknego. Spójrz, jak to pięknie się dzieje. Od mojej twarzy odbija się światło w taki sposób, że policzki wydają się bardziej pełne, tak? Buzia bardziej uniesiona, jędrna, tak? Oko większe, tak? Zgadza się? A zaraz zobaczycie usta. Jeszcze tylko sobie troszeczkę dodam rozświetlenia. Tym dokładnie pudrem rozświetlającym Glazed dodałam sobie leciuteńko rozświetlenia na usta i sobie tutaj miźnę dekolt. I usta obrysuję konturówką. Kocham konturówki, odkąd je poznałam, bo zauważyłam, że w pewnym wieku, a jestem w pewnym wieku, <laughs> w pewnym wieku zatracają się kontury ust. Więc warto je troszeczkę podkreślić, nie mocno. Ja tej konturówki nie będę przyciskać, tylko leciuteńko. O, widzisz, tak? Leciutko, że prawie tego nie widać. O. Prawie jakbym się nie dotykała. To jest jak dotyk motyla. Takie muśnięcie. Możesz to uzyskać tylko wtedy, gdy używasz konturówkę mięciutką.
O, zarysowane moje kontury i tada, szminka na dziś. Poetic Pink. Bardzo nawilżająca. Bardzo, bardzo nawilżająca szminka Mary Kay z linii Supreme Poetic Pink. Już przybliżę, bo pewnie tupiecie nóżkami, żeby zobaczyć z bliska. Pozwalam sobie na żarty, dziewczyny, to takie nasze babskie radości. Poetic Pink Mary Kay z konturówką Rose. Tak wygląda. Bardzo, bardzo nawilżająca, więc na zimę idealna. Kochane, dziękuję za dzisiaj. Tak wygląda mój leciutki, subtelny makijaż, który można sobie wykonać w kilka minut. Oczywiście, gdyby to nie było nagrywanie i mówienie, omawianie i opowiadanie, wykonałabym go sobie w ciągu kilku, kilku minut. <coughs> Więc bardzo polecam dać sobie odrobinę tego czasu, żeby właśnie robić się na milion, zrobić się na milion, bo na pewno wpływa to na samopoczucie. Ale też chcę zaznaczyć, że jakość tego makijażu jest niezależna tylko od Twoich umiejętności. Chcę, żebyś wybiła to sobie z głowy, jeśli masz przekonanie, że nie potrafisz się malować. Chcę, żebyś uświadomiła sobie, bo mi to bardzo pomogło. Gdy poczułam różnicę, to sobie uświadomiłam, jak wiele zależy od jakości kosmetyków, którymi się maluję. Bo wiem, już wiem z doświadczenia, że bywają kosmetyki, które są trudne do nałożenia, podkład trudny do nałożenia równo, cienie trudne do rozblendowania, bo albo się osypują, albo się przyklejają, albo robią jakiś placek, który ciężko rozmiksować. Wiem, że bywają róże, rozświetlacze do policzków, które trudno się nakłada na policzek. Wiem, że bywają pędzle, które kłują w twarz. To wszystko mówię z doświadczenia. Nie dlatego, żeby krytykować, bo mają na pewno swoich zwolenników. Ale ja gdy poczułam różnicę 9 lat temu, zakochałam się w tej przyjemności, w tej łatwości, w tej jakości i w tym uczuciu, które mi to daje. I dzielę się tym z Tobą, jeśli masz ochotę, bo nie znasz jeszcze tej marki, albo myślisz, że nie umiesz się malować i zamierzasz sobie kupić jakieś kosmetyki do makijażu, sięgnij, proszę Cię, po te, które będą dla Ciebie przyjemnością i którymi pomalujesz się łatwo.
Całuję, pozdrawiam. Jeśli mogę Ci w czymś służyć, potrzebujesz konsultacji, rozmowy, czy chciałabyś sobie coś zamówić, nie masz swojej konsultantki, nie znajdziesz tych kosmetyków w sklepach, więc zapraszam Cię do kontaktu. Zostań moją klientką. Zapraszam Cię też do zespołu konsultantek oczywiście, więc żebyś dzieliła się z kobietami wokół Ciebie tą radością. Dobrego dnia, uciekam. Wszystkiego co najlepsze. Pa!